Chyba udało mi się odwiesić całe oprogramowanie, to znaczy ja je zaktualizowałem, ponieważ po podłączeniu drukarka i sprawdzeniu jej stanu w ogóle nie widziało modelu drukarki, w ogóle nie udawało się tutaj zobaczyć, co to za drukarka, jakieś takie dziwne tylko oznaczenia chyba programowe tego oprogramowania wewnątrz, znaczy układowego i pisało, że w serwisowym trybie jest drukarka. Nic tutaj się nie dało zrobić. No i ja ją zaktualizowałem i teraz odwiesiły się wszystkie błędy, bo może tyle wystarczy, ale sprawdźmy sobie, jaki jest status tutaj po odczytaniu tego, tylko nie wiem, czy to się tak da zrobić. Czy nie będę musiał odświeżyć sobie tu czegoś, ale zaraz zobaczymy. Czy nie będę musiał od nowa uruchomić oprogramowania, albo jeszcze muszę coś zrobić, ale widzicie, tutaj coś jeszcze jest nie tak. Może muszę użyć troszkę krótszego przewodu, bo mam tutaj taki przewód długaśny, ten USB i tu jakieś błędy mi zgłasza. Dobrze, spróbujemy uruchomić od nowa i zaraz do Was wracam.